I w tym momencie wchodzą kibice na lodowisko. No i w tym momencie powiedzmy, że kończy się ten protest. No i być może zacznie się już za chwileczkę doping. Wznawiamy krążek teraz pod bramką Tomasza Rajskiego po jego lewej ręce. Teraz odpowiedzi Oświęcimianie, ale dobrze Tomasz Rajski. No i teraz widzą Państwo ten transparent, o którym mówiłem. Mam pytanie do trenera Suchanka, jakby się odniósł do tego protestu, który pod Pana adresem przede wszystkim został skierowany dzisiaj przez kibiców.
Tak já tak mluvím, to není to je o samu, já si myslím, že já to nevnímám, já jsem nastavený na meč a já se musím, v každé já se nemůžu páčit, co kivoli tady. Já mám 60 minut, jsem přigotovený na meč, takže já psychičně si myslím, že v takých situacích má na to právo kivoli, ale já si myslím, že to pomáhá hlavně v družině, že možná to vnímá ta družina, takže to je možná více vidět na té družině, takže jak na mě.
Ja mam tak wyjątkowe pytanie do Artura teraz. Jak ty skomentujesz właśnie protest kibiców, bo to nie było tylko do trenera, ale też tam była mowa o zarządzie, prawda? Jako przedstawiciel klubu, jak skomentujesz?
To jest, czy jest demokracja, dopóki nie są tu wulgarne słowa używane. Tak, to są słowa kibiców, za które biorą też tutaj odpowiedzialność i wypowiadają swoje stanowisko. I więcej tutaj w tej kwestii nie mam do powiedzenia.
Chciałem powiedzieć tyle, że znaczy zapytać, bo trochę teraz między kibicami a zarządem tak troszkę teraz zaiskrzyło niezbyt sympatycznie. Nie mówię, że ze wszystkimi kibicami, prawda, ale czy wy macie zamiar jako zarząd coś zrobić z tym, jakoś poprawić atmosferę, że
Czy my cały czas współpracujemy, jesteśmy w kontakcie z kibicami, z przedstawicielami kibiców. Było spotkanie około miesiąca temu. Tutaj mieli swoje uwagi co do współpracy na linii zarząd a kibice. My z tych zobowiązań się wszystkich wywiązaliśmy jak na ten moment właściwie w 90-95%.